Chodźcie z nami tak naprawdę to apel do wszystkich kobiet, które zachęcamy do tego, aby 9 października wybrały poważnych i odpowiedzialnych polityków. Wierzymy w to, że kobiety, takie jak my, że kobiety są racjonalne i potrafią podejmować racjonalne wybory, że potrafią odejść od emocji i wybrać tych, którzy godnie będą nas reprezentować w naszym parlamencie. Wierzymy w to, że 9 października kobiety, które zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość, powiedzą tak dla żłobków, powiedzą tak dla przedszkoli. I bardzo chcemy, aby tutaj ta nasza silna ekipa sprawdziła się w parlamencie. Też chcemy naszą obecnością pokazać, że tak naprawdę scena polityczna nie jest zablokowana. Jest tam miejsce dla wielu nowych twarzy. Oczywiście wszystko to będzie obudowane i to wszystko powstanie na kanwie pewnej tradycji, wartości, które już są zakorzenione w Prawie i Sprawiedliwości. Ale chcemy też prowadzić taką naszą świeżość.